Nie, proszę pana, oczywiście, proszę to, proszę.
No i wróć tutaj, Sędzia, daj to dokończyć spokojnie, a nie. Się nie obrażajmy na siebie przecież.
Och, ja strzelam focha. Nie będę sędzią już nigdy więcej, jak mają mnie obrażać na departamencie. Matko jedyna.
Spokój!
Boże, dostałem okresu, jestem strasznym sędzią i nikt mnie nie szanuje. Boże jedyny.
Parkingu.
Ale fajnie, ja lubię negocjować, czasami jest przy niektórych kiepsko, a jak się tak Że to jest szok.
Czy on mówi na radiu teraz? 10-9?
Tak niepoprawny. A ja dalej mówię?
I to cały czas.
Ej, a to mi się chyba radio zepsuło.
To weź sobie...
Chyba zaraz radio się zepsuje.
To weź sobie to radio, odkliknij.
Dawno cię nie widział, Chmielarz, na wyścigach.
A, kiedyś mi... Wow! Wow! Co jest? Co? Stary mi nad głową przeleciał, co jest?
Teraz ci udowodnimy przynależność, zostaną ci przybite te same zarzuty co im.
Nic mi nie udowodnicie, bo nic złego nie zrobiłem.
Wystarczy, że będziesz miał kartotekę, to już możemy ci przybić wszystko, co chcemy.
Nie mam.
A jak będzie trzeba, to ci podrzucamy na broń.
Żadna broń palna. W takim razie, chciałby pan się od tego
Co pan tu robi?
To jest?
odwołać?
Na spotkanie przyszedłem. Na spotkanie przyszedłem, no.
Chciałbym o kontynuację z pańskiej strony.
Na jakie spotkanie pan przyszedł?
Jakie pan spotkanie?
Przepraszam, momencik.
Biznesowe, biznesowe.
Ale to nie tu.
Jak nie tu?
To jest mediacja. Proszę stąd wyjść.
No to wiele się nie pomyliłem przecież.
To jest różnica. Proszę pana.
Jest, no.
Jeszcze raz usłyszę takie słowa.
Dobra. Dobra.
I co? O! Jestem Na maskę, udało mi się.
Czekam. Czekamy teraz.
Myślisz, że przyjedzie?
Wydaje mi się, że tak.
Rzucaj.
Źle się odbił. Się odbił, nic się nie stało. Nie dostali żadnego flesza.
Rączki, nie wyciągaj. Ten ucieka.
Jeden podniósł ręce.
Chować broń, poddajesz.
Dorzucam jeszcze jednego, teraz dostaną. Dobra, dwóch dostaną.
Co to kurwa za flash, ty? A gdzie ten drugi chodzi?
Jeden ucieka nadal na plecy tam, na schody.
Nie!
Jestem bestią!
Ja ale trochę chore.
Uważaj na różnych ludzi.
Ta, jasne, chodź przytulmy.
Uważaj sobie. O.
I zapamiętaj to, że nie jestem byle kim. No.
Bye bye!
Ale lipa.
Biorę pompę, biorę pompę, biorę pompę z niego.
No chyba oszalałeś, człowieku. Chyba oszalałeś. Oszalałeś chyba. Czeku, tu jest wsparcie policyjne. Zróbcie mi klipa.
Dobra. Drogi kakarakany! Uszlony komisariatem policji! Będę konfidentem! Będę konfidentem! Uwaga, uwaga, Los Santos! Jedzie konfident przez miasto! <laughs> Z drogi, padałachy! Odejdź, no! Ja! Wow, wow! Raz, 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 raz! Wow, wow! To jest megafona! Halo! To jest megafona!
Ukradłam, wszystko wzięłam.
Zapłacone.
Wszystko zjem.
Dobra.
Aby strzelają, aby strzelają.
A, przestań.
Młody z pastorem idzie normalnie?
O.
Czym się bardziej najem? Lasagną czy spaghetti?
Nie, Dwa zestawy jak coś, nie?
Zabawkę dostałem.
Janek!
O,
Dziecko mamy zostawiać?
Ej, miał uchylone okno, co ty gadasz?
Krzyczy do mnie tak!
O, babę.
Pomocy, pomocy! Ja mówię, kto do mnie mówi? To ja z tyłu! Zatkałeś uszy? Zatkał uszy. I mówi tak, rodzice mnie zostawili. Ja mówię, gdzie są? W pizzerii. Ja mówię, no w pizzerii, to chyba idę. Jesteś na komendzie, dopiero co się obudziłeś.
Będzie. Proszę pana, zrobimy tak. Ten pan przed chwilą mnie porwał i wszystko mi zabrał. Zaraz, zaraz pana uratuję, dobra? Nie chcę do niego teraz strzelać.
Okej.
Cześć Grzegorz, znasz taki trik?
Jaki?
Boom. To jest tak zwana holograficzna koszula z torbą.
Nice.
Właśnie jej użyłem.
Dlaczego się rozbierasz przed nim?
Pytanie, dlaczego ktoś by się miał nie rozbierać przed nim. Mhm.
Po całej rewizji okazuje się, że macie się ku sobie i musicie się umówić na randkę. A nie zapomnijcie o pocałunku, po buziaczku na koniec, tak?
No.
Tak, jeszcze mu loda zrobię, spoko.
No widzę, że się rozumiemy, panowie, no czego my tu oczekujemy.
Mhm.
Pajek z dziwki dostanie zaraz.
No, już się szykowałam.
No. Charlotte, tak jak ci mówiłem, to na weselu, że pojechałem z kolegą, znaczy z żoną kolegi i z tą kadetką, to nic nie oznacza.
Awantura!
Ale dzicz, ślepy zaułek, zamykajcie drzwi, zamykajcie drzwi.
Jadę.
To piosenka o tobie, no tak?
Nie.
O kim?
To jest piosenka o mopsiku klepsiku.
Co to jest mopsik?
No k***a, śpiewają tak piosence do siebie do j***u.
Nie, to jest mopsik, myślałem. Co to jest mopsik?
Przepraszam.
Co to jest?
Ja wiem, co to jest mopsik, no.
Zadą albo coś takiego.
Nie? Podczas seksu?
No, na przykład.
Nie, raczej nie.
Raczej A, okej.
Nie mam czegoś takiego. Ale lubię sprośne słówka, tylko nie po naszemu, bo po naszemu brzmi to strasznie cringe'owo.
<laughs>
No.
Czyli po jakiemu?
No po angielsku.
Po angielsku. Czyli co, lubisz jak jakby ty jesteś, wiesz, z wiadomo jakiego kraju, dziewczyna wiadomo z jakiego kraju i mówisz do niej, oh yeah, aha, fuck, oh yeah, oh yeah, little slut, oh.
No, Nie, no nie, ale nie takie słówka, nie. Nie. No ale wyobraź sobie, jakby ona ci mówiła na przykład, oj, wsadź mi go wielkiego, no stary, no nie mogę, się zaczął
Czy co? No to czyli co, czyli lepiej jak mówi, oh yeah, put me that huge dick in, i tak dalej, tak? Tak lepiej?
Znaczy, nie miałem jeszcze okazji z takim akcentem współpracować, ale...
A, okej, to z jakim akcentem? To spróbuj to za ten.
Często brytyjski był akcent.